Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmartu. Witam Was dzisiaj z okolic pięknych Borów Tucholskich, gdzie mamy przyjemność budować super fajny, kompaktowy dom. A mianowicie budujemy dzisiaj dom Future Smart. Future Smart jest częścią projektu Double Smart. I to, co fajne jest właśnie w tych projektach, to to, że nie musicie naraz budować jednego dużego domu. Możecie na początku zbudować, tak jak nasza inwestorka, przedni moduł, czyli Future Smart, a z czasem, jak zapotrzebowanie na większą powierzchnię wzrośnie, dobudować tylko ten tylny moduł, czyli fajna opcja. Dzisiaj pokażę Wam właśnie Future Smarta, nie przedłużamy, zapraszam do oglądania. No oto jest Jon, domek Future Smart. Wejście do tego domku jest tutaj z tyłu, ponieważ w przyszłości, kiedy powstanie tutaj dodatkowy ten tylny moduł, to te domki właśnie będą złączone w tym miejscu. Będzie ogród zimowy, czyli będzie przejście z jednego domku do kolejnego. Elewacja ze świerku skandynawskiego. Tam na górze będzie home office. Zaraz sobie wejdziemy do środka, to Wam pokażę, jak jest rozplanowany ten domek w środku. Wymiary tego budynku to 5 metrów szerokości i 7 metrów długości, czyli klasyczne 35 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Dom wybudowany jest na płycie fundamentowej, a tam, tutaj już macie jeziorko. Także zwróćcie jeszcze uwagę, że działka jest dosyć wąska, więc ten projekt idealnie pasuje na wąskie działki, no bo jest po prostu długi, tak? Pierwszy moduł i tutaj z tyłu w przyszłości być może powstanie drugi moduł, czyli z Future Smarta zrobi się Double Smart. Obydwa te domy są na naszej stronie internetowej i możecie sobie kliknąć Future Smart lub Double Smart i przejść przez konfigurator. Jedną ze zmian, które inwestorka wykonała w tym projekcie, jest zamiana w Future Smarcie na to okno takie z Family Smarta, bo mamy te dwa kwadraty i trójkąt, a w Future Smarcie klasycznie jest taki duży trójkąt z jednej strony. Ale bardzo fajna zmiana. Tutaj mamy okna, wyjście na taras. I również tutaj inwestorka dodała sobie jeszcze jeden moduł okna, żeby sobie powiększyć, doświetlić to pomieszczenie. Bardzo fajnie zmiana ta wygląda. Elewację mamy ze świerku skandynawskiego oraz z blachy. To jest taki miks, takie łączenie. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się takie połączenie podoba. No i tutaj mamy tą drugą część budynku. Kolejna zmiana, którą inwestorka wykonała i pokażę Wam ją zaraz w środku, to jest zamiana pomieszczeń, bo tutaj była łazienka i to małe okno, a kuchnia była z tej strony, ale klientka to zamieniła, także tutaj będziemy mieli duży salon z aneksem kuchennym, a z drugiej strony łazienkę i bardzo dobra zmiana. Taką też zmianę wprowadziliśmy w wersji poliftingowej na przyszły rok. Ten dom właśnie już będzie tak w standardzie. Cały czas się, że tak powiem, rozwijamy, uczymy.
budujemy i doświadczamy. I to jest najlepsze doświadczenie, bo to jest doświadczenie z praktyki po prostu. Ok, zaproszę Was teraz do środka i zobaczymy sobie ten domek w środeczku. Wchodzimy do budynku. Tutaj mamy tą dużą przestrzeń nad głową, czyli inaczej niż na przykład w Mezzanine Smarcie. Schody będziemy mieli z tej strony, będą się zaczynały, tu będą zakręcały i tam szły na górę, gdzie będziemy mieli ten home office. Tu macie to okienko, okna w dachu, tam jest sypialnia, zaraz sobie wejdziemy. Ale zaczniemy od łazieneczki, która w tym projekcie tutaj, tak jak mówię, jest zamieniona. Kompaktowa łazieneczka, ale wszystko w tej łazience się zmieści oczywiście. Ubikacja, prysznic, pralka, wszystko tutaj jest do pomieszczenia i w łazience jest również okno, więc również dobra wentylacja jest grana. Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy ten salon z aneksem kuchennym. Łazienka ma około 3 metrów kwadratowych, więc tutaj przestrzeń na dole jest w okolicach 25 metrów kwadratowych, więc jest naprawdę, pomimo tych swoich wymiarów kompaktowych, domek jest jak najbardziej wygodny w użytkowaniu. I tak to się, proszę moi mili, prezentuje. Tu mamy to okienko, możemy też z salonu sobie wyjść na bok. Z tej strony będzie część ta telewizyjna. Tutaj mamy to wyjście na taras, kolejne okno, a tutaj będzie aneks kuchenny. Także bardzo fajna, kompaktowa przestrzeń. Do sufitu ponad 2,50, a w tym miejscu prawie 6 metrów do sufitu. I co? Zabiorę Was teraz na górę. Chodźcie. No i jestem na górze, udało się. Drabinka taka zrobiona, żeby sobie wchodzić. Schody, tak jak mówiłem Wam, będą szły tu i tu, także będą wygodne schody zabiegowe. No i jestem teraz w tej części home office'u, który ma 7 metrów kwadratowych i tutaj będzie biureczko, będzie można sobie pracować. Tutaj mamy okienka, żeby ten domek ładnie przewietrzyć. Z drugiej strony mamy jeziorko, czyli z dwóch stron mamy jeziorko, bo i z tamtej strony, i tu za plecami mamy jeziorko. Tutaj mamy to okno dachowe otwierane. Pamiętajcie, żeby je zawsze zamykać. No i idziemy do sypialni. Sypialnia 14 metrów kwadratowych ponad. I tak możecie sobie zobaczyć funkcjonalność tego domku. 2,80 w najwyższym punkcie. Wysoka ściana kolankowa powoduje, że możemy podejść na wyciągnięcie ręki. I tutaj mamy takie okna właśnie jak w Family Smarcie. I dowód, że z tej strony też mamy jeziorko, czyli ten domek jest położony nad dwoma właściwie jeziorkami. O i łabądek sobie tam pływa po jeziorku. Idealny projekt moim zdaniem na wąską działkę.
I spełniający swoją funkcjonalność, bo jak dobudujemy sobie jeszcze ten tylny moduł, to tam mamy kilka sypialni, też mamy w tym miejscu akurat garderobę, tutaj mamy kolejną sypialnię w tym tylnym module, więc naprawdę robi nam się bardzo, bardzo dużo powierzchni po prostu w tym kompaktowym, naprawdę kompaktowym domku, ale jednak dobrze przemyślanym pod kątem właśnie tej powierzchni, którą możemy sobie wygospodarować. I zobaczcie, że jest to ciekawa alternatywa właśnie dla mieszkanka w bloku, bo tutaj po podłogach na dole mamy te 28 metrów kwadratowych, tutaj mamy 14,5 metra kwadratowego, to już macie 38 plus 4, 42,5 i tu dodatkowo macie 7,5, tu macie około 50 metrów kwadratowych na spokojnie powierzchni takiej, po której się możecie po prostu poruszać. Idę na dół. Mam nadzieję, że Future Smart za moimi plecami przypadł Wam do gustu. Domek kompaktowy, ale jak widzieliście, jest w nim łazienka, salon z aneksem kuchennym, jest górna sypialnia, a nawet miejsce na home office. Klientka zrobiła tutaj kilka modyfikacji, które myślę, że dodatkowo urozmaicają ten domek położony na wąskiej działce między dwoma jeziorami. Jeżeli jesteście zainteresowani właśnie takim domem albo innym z naszej oferty, Mezzanine Smartem, Family Smartem, może Modernem, w różnych wielkościach, to zapraszam Was na naszą stronę internetową www.howsmart.pl, zakładka projekty. Tu gdzieś się Wam wyświetla link do naszej strony, więc od razu sobie możecie z filmiku kliknąć na stronę i poznać po prostu ceny. Jeżeli jesteście zainteresowani budową i współpracą z nami, to zapraszam do rezerwacji terminu. Te terminy sukcesywnie się kurczą, więc kto pierwszy, ten lepszy. Stara osiedlowa zasada. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.